Wszyscy znają, że z wielką radością ja przyjęłem zaproszenie waszego Episkopa Błogosława, żeby porozmawiać z bogatami pro Iwona Pawła II i razem z wami wnieść gości w Narzędzku w tej katedralnej hry. Nasze serca przypomnieni wdzięcznością za nią, do nią. Tym samym Jan Pawłowicz odnowił struktury Katolickiej Cerkwy na Ukrainie. Ciebie wysłał do Waszej diecezji Episkop Paweł Wisła. 10 lat w domu przybył na Ukrainę щоб нас відвідати і підкрепити у війні своїм словом та благословенням. сьогодні знову прибуває до нас Святий Хаща, є між нами присутній в частині свого Тіла, похвалаю вас за цю. czudową inicjatywę, realizację, jaką pozwalają, żeby nasz dorośli, świadczy ją wlec i nadal był w naszych sercach, w naszych duchach. Bez umowy uczestniczę w takiej urodzinie o z a przede wszystkim wstępna modlitwa daje poczucie jedności wokół tego, co jest ludzkim życiu. Ciocłowniście, diestro skieruje naszą uwagę na stronę to, stronę togo, że ciocław tam do drugo, drugi realizował w swoim postępowaniem. Swoim przykładem, wina wskazywał nam na zadania, lubow, bitkoletości i życz życzliwości dla innych. Ta nieustanne. Skrbnija do pošumopravnih življanj s hitro vzdišenim. Dozvolite, podelite se z vami svojim zbožnikom, po papo Malapama, po rožjakov, po papo Jakobu, dediati roki, ja na ustih vam v tej površini. Vsi v epohah. Boże pojedynienia stawiam na naszych żytewych steżinach proroków, kas, Boże w i i kibirów. Ich zadaniem jest prohonochować Boże przesłanictwo i pominąć się i pominąć się pro należne Bogowi w naszym życiu. Dla mnie wykonując obowiązki drugiego sekretarza, Святіший Отець був він винятковою людиною, попри те, що був такий, як усі, однак інший, відідався своєю поведінкою, поставою, способом спілкування чи реагування. Якось він особливо впливав на інших. Jego oczami na Bóg panowało poczucie bezpieki ta życzliwości. Zresztą miłość ta żenowa, bo ona napawała drugiego. Napawała nie tylko mnie, ale i wielu ją zachłopeniach, zachłopleniach. W tym jego sekret. Światki czerpał z widkiem jowu był chcę i dachowcę. Do Zliwiadki, do Luzjowo, widperszy w pierwszych dniach. Że młodo z był pędem i starannym rocznie. Bragnął zdobyty, znania, szczodro pod moją młodą wykonywał mi powitalne obowiązki. Obowiązki. Роспосібник я слід зазначити, що був папа людиною віри. Його думки безустанно скарувалися в сторону Бога. Це така свого роду неустанна молитва. Свого часу глибоко в серце запалить слова святого Анзема. Картою вас тим, чим саме. będący świętym, miał świadomość, że służenie słowem jest przejawem tego, co przed tym przygotowano się na modlitwę. że prawda praw Bożych powinno być przede wszystkim wewnętrznie przeżyte, powinno być z początku wspomnienie prostą modlitwy, Ніколи не жалів часу на молитву і завжди мусив мати його стільки, скільки й вжав застособлення. Час на молитву був найважлившим. ніколи не платив за нього коштом інших заняттям, ніколи не розпочинав дня або праці, поки не помолився. Ще перед ранішим туалетом тільки но встав зі сну, лежав пресною своїх спальні, молився частину роза. йшов до капліці ранші молитви та медитації. Щоденно молився найпростішими молитвами, молився щоденними молитвами християнина, співав. I tu był wody na cześć Chrystusa Chrystusa i Maryi, rodzinki. Tajemniczył w nas bliskie otoczenia w te jawnej licei. Przygotowywał nas Bapa do końca swobodniego Bożego śladu. Kiedy to modlił się, słuchając, nas na miękko z Jego rupy. Panie, darował Jemu Wielką Blagodę, pokazał bogactwo modlitwy, a przez modlitwę dozwolił zbliżyć się z Tobą. Modliteł mnogożyciła Joanna Pawła II zachowuje nas w ewangelickim Do ludzi często zwrócił się, modlił się za Ciebie, pamiętał Cię, Kolis, zbilinuj się, że za modlić się za tych, z tym maie zustlic, zustlic się, a także wpisła zustlic. Do skapiszego cały same listy z do świtu prosiaczy pro molić. Ci prośby mery perepus, perepis, perepisu na okremu kartkę i wymieszali nam w jakalnici, u kaplicy. Za każdym razem, kiedy papa wchodził do kaplicy, pragnął do czytania, często na nad nimi znak krzyża i raz na tydzień u tych namierzeniach wypracował Eucharystię. Służba Boża dla Joana Pawła i szły w sprawę. Zajmowała centralne miejsce każdego dnia swojego życzenia. Nie znał, że w przeciwieństwie do swojego świętego życia nie było dnia, w którym by nie wyprawił Świętej Mesji. Codziennie na Eucharystię zapraszał goścień, pis na Mesji i z każdym migał się i swoją papską werdycję. Jeho ľubok do Jeho chavistí vyražala sa takož prebúvaniu Bíláme v Bílížach Hrista v tajomno presviatých dárach. Koždobo dňa bahato času prebúval v kaplíci, a što tvrdá vytvával vid, svetu hodinu. Ve svojich pre z eucharystycznymi piosenkami, koty sobie nuty, czy na zbiłbami. Chociaż byłoby miło zjednyciły, kiedy papą modlim się chrzestu do, choć są zamazane, co się pisze o tym, si modlitwy modlim się zawsze na uczasie zakordynnych apostolskich panien ten raz był silno Organizatory Organizatorzy znali, że potrzebno był czas na modlitwę, bo inaczej, jak Paweł II, spisował program nacjutki w taństwie Eucharystii. Jezus Chrystus, w Młody, dowerszył je swoją pasem żartów, Potrósł mu na wifta i chrystal. To ma eucharystyjna pobożność w użyciu się z której do Tajemnicy do Tajemnicy Jerbienia Jezusa na jego materii rozważały jak na kawaryńskich steczkach. W buduńczych tak w korzy Kożą piatnicu nie leżedł w czasie Delikopos. Joan Pan II w nas w swoich postach. na koliszkach, na widlozi swojej kadlicji, a poczucie apostolskiego palacu pred stacjami chresnej drogi i czas Postu, jedna ludzka z karpiacznym, Spasitelem, w kaplicy razem z nami strasni, pisni i chirpii żami, koszty żalmi. W świetli wskazaną obożna można wtedy w leżeniu na kolinach przed Bogiem, żył Bogu i dla Boga. Tych, kto z Nim zutknął tych, kto z Nim zetknął sad samym mogli w tym przekonać się. Kontakt z św. Mocnym stężował do Boga, niby diabłował w tajemnicy Bożej przysłonności. Błogodat, błogodat. Po hałasów, jazd uśliczbiałym deiklo triumbu, na głodną, na głodną Все це випливало з любні. З в його відносині з Богом завдяки молитви. Не від окремлював, а від від праці. Усі молиться, як звичайно. Його життя було молитвою. Часто ми бачимо його засередження. nawet wtedy, kiedy pojeżdżał sektorami wypełnionymi w Jury i ich także mogliby Zawsze skłonił na objęcie czynienia z innym z usług i z zadum. Otec Stanisław Dziwicz w razie to. to, to, šo, što je zapetati. Gospod je daroval Jomu veliko blagodat, pokazal bogastvo molitve in čez molitve dozvolil zbližiti se s sobodo. Molitovno, če ti papi, glava, babo, tvojo, bo zaplopuje nas evangelijska prostor, te jaki je zaradi drugih praktik, ki jim se je prišel odec. i przelapłał swoją głowę do Spasitela, Jego Matki. Można by wnieść do takiej zmarłej narodowej pobożności. Był wielki inte intelektualizm. Z duszą był aktorem. Nie sromił się nosić kapitałów i w prosty sposób modlić się. I tu ich godził na cześć. Je poročala o začetku prosvete v Didi Mariji, na narodno gospiji, na prigrad Koljatka v hirskih žanrah, mi v skritih, ukreti, leboki, blaslovski in biblijni zmajsti. V travnju na Travni ta črn pisala Črnina Karasi, da je bila razmuščena krtica v Timorji in Madrji Božji. Jeśli na mali, do Bożego Serca Jezusa Do tego momentu ja mówiłem, co charakterystyczne dla papy papieża pola A teraz chcę podkreślić, że był він przed wszystkim ludynem. Nieustannie modląc innych, kopotał się do lei. Як тут диву... дивуватися, що Святиший Отець стає вроні життя, навчає поправу до праці, до вільного вибору, до гідності, особливо, Ос... особливою турботою на дітей, було терплячих осінь. Його служіння не бракувало часу на зустріч з ним. nikogo nie lekko ważył. Lekko Żadnej sprawy nie prochał. Nabahał się rozważyć każdą sprawę i żadnymi zazwyczaj nie wyruszał. Każdego wysłuchał uważnie i z cierpliwością. Nigdy nie sprawdzał wrażenie, że jeszcze pospieszał, że ma najważniejsze sprawy. Nie próbował Dekanstwa nie kąpiłem, nie zaśluchiwał innych, nie żałował zludzeń, których, o których nie było. Można powiedzieć, że u sieżędzi, u si, postępy świętiszszego ojca, burzy, wierzy, brązili niczymy. Drogi moi, radość otwarcia serca, poświt nie zapłon broni wana pamięć. Після його баатикації багато людей звертаються з проханням про молитву приміталій блаження. Багато прагне отримати Його мощі. Відважуй нас твердити, що спертиші Отець є надалі життя, поживе в нас. Його життя та особа пробуджують наші серця, відкривають в них прагнення бути Божою людині. W końcu jako luto gmin, nasz pacha wam pachu. Do seryśmy o, linę pod jaka za te szczowce takiej, możliwym mi jebuty, w ta dobro jodyni. i z zakamarki w duszy, wreszcie wynaję prosto do woskota. Szok my sami, bo chodzę stawate żeby z Tobą, O Boże, w narodach kraszczem były znajomych bliski znajomi, i cywilizm, żeby wszystko dookoła stawało kraszczem, za wdzięcznie w nas, Boże, i w nas. Toż, naslidujmy Błażennego Iwana Pawła. Iwan Pawła na nas prosto im o litwy, proswianost. przyjmij mnie takim, jakim ja jestem, z moimi badani, z moimi słabkostami, ale czymi, mnie, żebym ja stał takim, jakim to poprawiłeś ty, moi drogi, bez sumienu, bez sumienia, Świątwa modlitwa pasuje do każdego z nas. Niechajże mój stanę naszą, na do na drodze do oświatłości.